To ile już lat razem? Dzisiaj 15. rocznica. 15 lat, to tyle, co ma Amelka. Tak. Chwila, ale jak wybraliście ślub w sierpniu, a Amelka jest z września... Marek, powiedz coś. Bo Amelka była wcześniakiem. A, wcześniakiem, no właśnie. Chodź, dziecko, do kuchni na słówko. No co? Po co głupie pytania zadajesz? Właśnie bardzo mądre. Amelka urodziła się w drugim miesiącu ciąży i przeżyła. Przecież to jest fenomen na skalę światową. Ty, dziecko, naprawdę rozum to po ojcu odziedziczyłaś. Amelka nie jest żadnym wcześniakiem, tylko wpadką. A. No i kiedyś się brało w takiej sytuacji ślub i nie było nic do gadania. To dlatego wujek z ciocią się tak ciągle kłócą. Aj, ty się już lepiej nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz. To wy zaczęliście. Co tu się dzieje? Co to za krzyki? Tato, wiedziałeś, że Amelka jest wpadką? Ciszej. No a ty to niby co? No co? Co myślisz, że takiego nieroba to bym se zaplanował? Też wpadka. <clears throat> Serio?